Meal prep zaczynam od przygotowania takiej potrawki a la curry na 2 dni, więc zrobimy to w dużym garnku, bo ja mam kompleks brania za małych naczyń i potem nie mogę tego wymieszać. Wlewam do garnka olej, myślę, że tak około 2 łyżki na te dwa dania, właściwie 2 porcje jedzenia dla dwóch osób, czyli łącznie 4 porcje. Czekamy, aż ten olej się rozgrzeje, a w międzyczasie przygotuję sobie po prostu do tego warzywka. Na patelnię wrzucam warzywka. Tym razem odpuściłam sobie cebulę, dodałam marchewkę, dodałam brokuła i dodałam też cukinię. Brokuła pokroiłam bardzo drobno, dlatego wzięłam świeżego, ale mrożony też się dobrze sprawdza, tylko musicie po prostu, on zazwyczaj ma duże kawałki, więc później na przykład trzeba je wyłowić i pokroić, czy coś w tym stylu. Cukinię pokroiłam w kostkę, marchewkę w takie też kosteczki, takie półplasterki. Do warzyw dodaję wodę i tak naprawdę dodałam 3 takie kubki z Ikei. W opisie będziecie mieć wszystkie składniki, ja muszę sprawdzić, ile te kubki miały. Najpierw dodałam 2, dodałam też 2 kostki tofu. Ja akurat miałam takie w marynacie, ale moim zdaniem najlepiej sprawdza się po prostu tofu naturalne. Ja średnio przepadam za tymi tofu marynowanymi. Ja lubię sobie sama doprawić, ja lubię, żeby tofu było bardzo neutralne i żebym to ja nadała mu smak, więc te wszystkie tofu w marynacie ja je omijam, ale tutaj miałam do wykorzystania, więc poszło. Dolałam całą szklankę pasaty i przepłukałam to oczywiście wodą, bo pasata nigdy nie może się zmarnować. I wszystko znowu mieszam. Te warzywka i tofu muszą nam się podgotować, warzywka muszą zmięknąć. Tofu nabierze po prostu tego smaku od warzyw, od pasaty. W tym daniu możecie sobie totalnie modyfikować warzywa. Ja czasami dodaję pieczarki, czasami dodaję paprykę, jak robię tylko dla Dominika. Czasami dodaję kalafiora, możecie naprawdę dodać co macie akurat. Zazwyczaj u mnie jest to brokuł i marchewka, tym razem postawiłam jeszcze na cukinię, bo miałam w domu, ale mówię Wam, co tam macie, jakie warzywa lubicie, jakiś bakłażan, naprawdę totalna dowolność. Doprawiamy przyprawami, tutaj dodajemy sól, dodaję trochę pieprzu też, bo to jest, przypominam Wam, porcja na 4, jakby 4 porcje. I do tego leci przyprawa curry i jej dodaję bardzo dużo. Takie prawdziwe curry robi się z tego, co wiem, z jakiejś takiej pasty curry, ale ja się w to nie bawię, dlatego to jest pseudo curry. Ja robię tylko po prostu przyprawą curry. Do tego też jeszcze papryka, wszystko mieszamy, jeszcze chwilkę gotujemy, żeby to wszystko, że tak powiem, przeszło smakiem. Zawsze to musi wszystko przejść dobrze smakiem. W międzyczasie sobie to wącham, sprawdzam, czy jest dobre i wrzucam dużą kostkę mleczka kokosowego. U mnie jest to w takich kostkach ze względu na to, że ja sobie, jak otwieram mleczko kokosowe, to używam na przykład łyżkę No i coś z resztą trzeba zrobić, więc ja to mrożę w takich foremkach na babeczki i później właśnie do takiego curry wrzucam sobie kostkę. Chwilę to podgotowałam i później przekładam to do pudełek. Ja niestety nie miałam tak dużego pudełka, więc rozdzieliłam to tak naprawdę na 4 opakowania, gdzie właśnie każde opakowanie to mniej więcej jest porcja. Poczekałam, aż to ostygnie i później możecie to zamrozić. Potem sprawa jest super łatwa. Gotujecie sobie ryż, bierzecie takie curry, ile tam porcji potrzebujecie. Wszystko podgrzewacie, ryż gotujecie, curry podgrzewacie. Najpierw trzeba rozmrozić, ale później trzeba podgrzać. Podajecie to z ryżem albo z jakąś kaszą i macie zawalisty obiad z zamrażarki, gdzie do tego musicie dogotować tak naprawdę tylko ryż czy tam kaszę. A to jest kwestia 15 minut i to nie jest kwestia robienia czegoś przez 15 minut, tylko czekania, aż ten ryż się ugotuje. Bardzo polecam Wam taką potrawkę, nazwijmy to potrawkę a la curry, a la karo, curry a la karo. Tak to danie będzie się nazywać, curry a la karo. I tak się prezentuje to danie. Widzicie, mamy ugotowany ryż i tyle. Kolejna propozycja to kotlety. Kotlety super się mrożą, bo możecie je zamrozić przekładając papierem i możecie zrobić z nich później zawaliste dania. Możecie zrobić taki typowy domowy obiad z ziemniaczkami i buraczkami czy mizerią. Możecie zrobić burgera, możecie zrobić jakiegoś bowla, ale zanim to musimy te kotlety zrobić, więc rozgrzewam na patelni olej i smażę aż dwie cebule, bo będę robić dwa rodzaje kotletów, dlatego cebulę po prostu usmażę razem, wspólnie. Będę miała po prostu z głowy. W ogóle, słuchajcie, czasami kotlety robi się w ten sposób, że dodaje się surową cebulę do środka, a ja polecam Wam ją usmażyć wcześniej, bo to dodaje dowalonego, fajnego smaku. W międzyczasie, jak cebulka się smaży, to zaczynamy robić kotlety z cieciorki. Będzie to podwójna porcja na 2 dni, więc otwieram dwie puszki cieciorki. Nie wiem, ile to będzie w suchej ciecierzycy. Musicie znaleźć jakiś kalkulator czy coś w tym stylu i sobie to przeliczyć w internecie, bo ja nie pamiętam, kiedy używałam suchą ciecierzycę. Przepłukuję sobie tę cieciorkę z puszki, żeby pozbyć się tej zalewy takiej puszkowej. Blenduję i blenduję tę ciecierzycę po puszce pojedynczo, bo mój blender nie pomieściłby dwóch puszek ciecierzycy naraz, więc muszę sobie jakoś z tym radzić. Blendujemy taką cieciorkę dosyć drobno, jak najdrobniej się da i później przekładamy to do jakiejś dużej miski, a jak macie jakiś duży blender, to róbcie wszystko od razu w blenderze i będziecie mieć z głowy. Jak Wam nie wszystko się super dokładnie zblenduje, to nie przejmujcie się tym, bo po prostu później będziecie mieć takiego kotleta, który będzie mniej gładki, a będą gdzieś te kawałki cieciorki, jak będziecie gryźć tego kotleta, co też nie jest jakąś złą rzeczą. Będzie więcej struktur, będzie więcej konsystencji. Szukajmy plusów w minusach, że nie udało mi się dokładnie zblendować cieciorki. Jak macie lepszy blender, to Wam się z pewnością uda. Do miski dodaję drugą zmieloną puszkę cieciorki. Cały sekret tego tkwi w tym, że dodajemy mnóstwo przyprawy do kurczaka albo do jakiegoś mięsa, do jakiegoś gyrosa. Wasza ulubiona po prostu mięsna przyprawa i papryka. Do tego trochę oleju, żeby te kotlety były fajnie się nam zlepiły, żeby nie dodawać po prostu jajka. Tej przyprawy do kurczaka tak naprawdę dodaję jakieś, myślę, 2 łyżki albo półtorej, a papryki wędzonej całą jedną łyżkę, bo tutaj naprawdę, naprawdę te przyprawy robią robotę w tej cieciorce, totalnie. Do naszych kotletów dodajemy tym razem mąkę. Ja dodaję zwykłą, białą, pszenną mąkę. Nigdy nie próbowałam dodawać jakiejś innej. Możecie spróbować, ale na własną odpowiedzialność, na własne ryzyko. Powinno być ok, ale nie jestem w stanie Wam zagwarantować. Myślę, że spokojnie możecie na przykład bułkę tartą dodać, jeśli byście chcieli, też by to wyszło zdecydowanie dobrze. Nie podpowiem Wam, jaka inna mąka, czy jakaś bezglutenowa, nie wiem. Ale wiem to, że dodajemy trochę wody. Dolewamy trochę wody po to, żeby po prostu lepsza konsystencja była tych kotletów. Możecie dać po prostu też mniej mąki, więcej oleju. Na co dzień robię to na oko. Tutaj wszystko Wam spisałam, ale już wyczujecie po prostu, czy te kotlety są git. Do tego dodajemy podsmażoną cebulkę, połowę tego, co usmażyłam. Wszystko mieszamy, żeby ta cebulka była dosłownie każdym miejscu. Oczywiście najlepiej, żeby ta cebulka była przestudzona. Ja dodałam trochę ciepłą, ale już nie było tragedii. Ale ta cebulka podsmażona robi świetną robotę. Jak dodacie tutaj surową i później będziecie te kotlety smażyć, to jakby z nią dużo się nie stanie, bo kotletów nie smażymy 20 minut i ta cebulka nie dotyka, każdy kawałek cebulki nie dotyka patelni z olejem. Podsmażenie tej cebulki wcześniej to jest totalny game changer tych kotletów, bo ja kiedyś robiłam, po prostu dawałam tę cebulę do środka. Przygotowujemy sobie panierkę. U mnie są to płatki kukurydziane, takie mocno, mocno zblendowane blenderem, takim suchym. Ja zazwyczaj kupuję takie duże opakowanie płatków, blenduję naraz i mam gotową panierkę. Możecie użyć bułki tartej, możecie użyć panko, możecie użyć pokruszonych krakersów. Mnóstwo wyboru, mnóstwo opcji jest do wyboru. Przygotowuję sobie też miskę z wodą, żeby moczyć ręce i łatwiej te kotlety formować. Moczę sobie delikatnie palce, biorę trochę ciasta, właściwie naszego kotleta, formuję mniej więcej kotlet. Ja bardzo polecam Wam te z cieciorki kotlety robić dosyć płaskie i później je jeszcze rozpłaszczać. One są wtedy super chrupiące, super przyjemne. I takiego kotleta panieruję. On jest taki mokry, taki mięciutki i nie potrzebujecie do niego już żadnego jajka czy czegoś w tym stylu. Tylko uwaga, uważajcie, bo te kotlety się po prostu rozwalają, więc delikatnie je przekładajcie. Jak Wam się rozwali na pół, no to trudno, usmażycie później takie dwie połówki kotleta. Czasem to się zdarza, bo nie jest to, wiecie, taki jeden kawałek kurczaka, tylko robimy jakby to z takiej mazi, paćki, jakkolwiek to brzmi, dlatego po prostu tak to wygląda. I na przykład możecie sobie przygotować taki pyszny obiadek z gotowymi ziemniaczkami z Biedronki i mizerką i macie zawalisty, naprawdę szybciutki obiad, bo tego kotleta trzeba wyjąć po prostu rano, po południu go smażycie, czy tam w południe i macie super pyszny obiadek. Kombinacji jest mnóstwo, możecie dodać ryż, możecie dodać kaszę, możecie dodać ziemniaki, warzywka, totalnie możecie zmieniać, mizerka, buraczki, jakaś surówka, co tylko Wam się zamarzy, albo jakiegoś bowla, albo burgera.
Teraz lecimy z kolejnymi kotletami i tym razem będą to takie ala mielone kotlety z kaszy. U mnie akurat jest jaglana, ona się fantastycznie sprawdza do kotletów. I do tego sucha zielona soczewica. Kupiłam specjalnie suchą zieloną soczewicę, bo mi się skończyła. Ja najczęściej używam soczewicę do zup na przykład, bo ona fantastycznie podbija wartość odżywczą zupy, a nie jest jakaś mega wyczuwalna, jak macie bardzo dużo rzeczy w zupie. Odmierzam sobie soczewicę i będę ją teraz gotować przez 5 minut, a później dorzucę do tego kaszę jaglaną i będę gotować jeszcze 15 minut, dlatego że kaszę chcę gotować 15 minut, soczewicę 20, więc najpierw przez 5 minut pogotujemy sobie po prostu tę soczewicę. Ja dodaję do tego liście laurowe. Bardzo, bardzo lubię smak soczewicy z liśćmi laurowymi i z zielem angielskim, ale ziela angielskiego ostatecznie nie dodałam. Pomyślałam sobie, że nie mam siły tego wyjmować. Jak nam się przez 5 minut gotowała soczewica, to dodaliśmy, właściwie dorzuciliśmy kaszę jaglaną. Wszystko gotowałam później jeszcze 15 minut, przestudziło się troszkę i wrzuciłam to do miski. Tak naprawdę przestudziło to mam na myśli, że poleżało może 5 minut. Chciałam jak najszybciej zrobić tego meal prepa, bo i tak już długo stoję w kuchni, bo to jest taki wyczyn na cały tydzień zrobić obiady. Więc stwierdziłam, że poradzę sobie po prostu z tym, że to jest ciepłe. Do tego ząbek czosnku. Właściwie dodałam dwa, przez to, że jest to jakby porcja na 2 dni dla dwóch osób. Normalnie bym dodała jeden. Te soczewice z kaszą i z czosnkiem musimy mocno zblendować na gładką masę, żeby po prostu móc fajne kotlety z tego uformować. Więc blendujemy, blendujemy. Wiem, że nie wygląda to najsmaczniej, najbardziej apetycznie na świecie, najkorzystniej, ale to jest, wiecie, to jest etap pośredni, kotlecik później jest jak kotlecik, pyszny, więc tutaj musimy po prostu przebrnąć przez to, że wygląda to jak jakaś obrzydliwa maź. Teraz do tej masy dodaję podsmażoną resztę cebulki i w tych kotletach ta podsmażona cebulka sprawdza się jeszcze lepiej. Koniecznie musicie ją podsmażyć, bo jak dodacie taką surową, to jakby 5 punktów na 10 kotlety mają mniej. Cebulka i czosnek to są najlepsze rzeczy w kuchni i muszą być zawsze. Do tego dodajemy przyprawy i jest to przyprawa taka do mięs, taka typowa przyprawa jakaś, wiecie, polecam Wam kupić sobie taką przyprawę właśnie do mięs, nazywa się i tyle. I ona jest przepyszna. Ja ją kiedyś używałam do mięs właśnie, ale od kiedy nie jem mięsa, no to używam ją do wege rzeczy i naprawdę najlepsze przyprawy w kuchni to są właśnie te do mięs. Do tego dodaję jeszcze inne przyprawy, na przykład więcej czosnku, więcej papryki i wszystko mieszamy. I wiem, wygląda to jeszcze gorzej, okej, nie oceniajmy na razie, zaufajcie procesowi. Efekt końcowy jest o niebo lepszy. Teraz musimy dodać do tego coś, żeby te kotlety po prostu dobrze się trzymały, żeby dało się je uformować. I tak jak w tamtych kotletach z ciecierzycy dodawaliśmy mąkę, tak w tym przypadku dodamy sobie bułkę tartą Jakoś bułka tarta bardzo kojarzy mi się właśnie z takimi mielonymi kotletami, więc dosypałam chyba jakieś 50 gramów bułki tartej. Wszystko macie w opisie, przypominam. I jak akurat będziecie do niego schodzić, to pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał, jeśli jeszcze nie robicie, bo jak będziecie iść do opisu po przepisy, to przycisk subskrypcji macie po drodze, więc nie przegapcie go. Jest czerwony, jak jest czerwony, to musicie kliknąć, bo powinien być szary, wtedy dopiero można zjeżdżać dalej. Mieszam dokładnie tą naszą maść na kotlety i będziemy formować je znowu dokładnie w ten sam sposób. Potrzebujemy jakiegoś naczynia z wodą. Do tych kotletów dodaję jeszcze trochę oleju, mogłam to dodać jeszcze wcześniej, ale mamy teraz. Mokrymi rękami biorę trochę naszej masy i panieruję w bułce tartej. Z każdej strony te kotleciki też mogą się rozwalać, od razu Wam mówię. Tak jak Wam mówiłam, jak się rozwali, to nic się nie stanie, po prostu będziecie mieć zamiast jednego kotleta dwa. Jaki problem? I tak wygląda przykładowy obiad. Znowu mam gotowe ziemniaczki, mam surówkę, mam ogóra kiszonego i tego kotleta usmażonego pięknie na złocisto, na chrupiąco. I to jest fajny obiad. Ostatni przepis to coś bardzo uniwersalnego i coś, co uwielbiam jeść, niezależnie czy to jest śniadanie, obiad czy kolacja. W zależności jak to podacie, może to pełnić różne funkcje. Tofu nieserowe. Z tym, że zawsze robiłam tofu nieserowe w ten sposób, że najpierw tofu obtaczałam w takim gęstym cieście naleśnikowym z przyprawami. Tak tym razem postawiłam na taką keczupową marynatę, żeby dodać więcej smaku temu naszemu tofu. A do tego keczupu dodajemy trochę sosu sojowego. Też super tutaj będzie pasować. Uwielbiam marynatę, połączenie keczupu i sosu sojowego. Do tego dolewamy troszkę oleju. Do tego dodajemy przyprawy. U mnie jest to papryka wędzona, dużo papryki wędzonej, ona się fantastycznie tutaj sprawdza, i curry. Curry to jest jedna z moich ulubionych przypraw teraz, ale curry nie z każdej firmy mi smakuje. Muszę po prostu zapamiętać, która mi smakuje, bo do tej pory nie pamiętam. Do tego dolewam trochę wody i przygotowujemy taką mieszankę. Wszystko dokładnie mieszamy, żeby się w miarę połączyło ze sobą, żeby te przyprawy były wszędzie i tak powstanie nasza marynata do tofu. W międzyczasie przygotowuję sobie na misce, w której panierowałam wszystko, więc ona wygląda właśnie w taki sposób, ale jak robicie takiego wielkiego meal prepa, to wiecie, tutaj wszystko rządzi się swoimi prawami. Tutaj mamy panierkę i to jest panierka, która jest zrobiona ze zblendowanych nerkowców z płatkami drożdżowymi i solą. I to robi serową panierkę, bez sera. Moczę tofu w marynacie, możecie to tofu włożyć tam na dłużej, ja nie miałam już czasu. I później obtaczacie w tej panierce. I musicie tutaj uważać, to nie jest taka zwykła panierka, ona się bardzo klei, bardzo bryli. I przykładowe podanie takiego tofu to w burgerze, w bóle z warzywami, do tego jakieś ziemniaczki, tutaj jeszcze bym surówkę jakąś dorzuciła. Możecie to też podać w jakimś bowlu, w zwykłym obiedzie, do jakiejś kanapki. No słuchajcie, opcji jest mnóstwo. Ja uwielbiam to jeść w burgerze ze świeżymi warzywami i ogórkiem konserwowym. Tak prezentuje się cały meal prep. Dziękuję Wam za oglądanie i dajcie znać, czy chcecie więcej takich filmów.